Moi drodzy, jest 16 czerwca, godzina 16:30. Nie za młoda godzina, ale jest to odpowiednia, żeby rozpocząć naszą przygodę z głównym szlakiem beskidzkim. Po wielu zapowiedziach w końcu jestem w Ustroniu, na samym początku głównego szlaku beskidzkiego. Ta kropka, moi drodzy, oznacza rozpoczęcie szlaku. Jesteśmy na dworcu PKP, gdzie ten szlak się rozpoczyna. 500 km z Ustronia przez Beskid Sądecki, Żywiecki, przez Beskid Niski, Gorce do Wołosatego w Bieszczadach. Myślę, że zajmie mi to około 20 dni, ponieważ nie zamierzam się śpieszyć. Chcę, żeby to był mój czas, czas na refleksję, czas na przemyślenia i czas, żeby spędzić sam ze sobą i z wami. Więc zaczynajmy. Czas start. Przygotowywałem się do tej trasy dosyć długo, ale najlepsze jest to, że to samo wyjście nastąpiło dosyć spontanicznie i szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, gdzie dzisiaj będę spał. Niosę ze sobą namiot. Może będę spał w namiocie, może w schronisku. Pogoda dzisiaj jest w sam raz do marszu, ale w najbliższych dniach ma być burzowo i padać. Przygotowałem się do tej wyprawy od pół roku. Najpierw była kwarantanna i pandemia i były zamknięte wszystkie szlaki i schroniska. Później pojawiła się jakaś praca i też nie mogłem sobie pozwolić na wyruszenie. I w końcu stwierdziłem, że nie mogę dłużej czekać. Ruszam. Spakowałem plecak dosyć w pośpiechu, ale liczę na to, że zabrałem ze sobą wszystkie rzeczy potrzebne. Niestety chyba zabrałem troszeczkę za dużo. Wiem, że nie potrzebuję namiotu ani kuchenki, ale mam na te przejście pewien plan i dlatego też postanowiłem ze sobą te rzeczy zabrać. Zresztą zobaczycie sami w późniejszych odcinkach. Na razie plan na dzisiaj jest zdobycie równicy 884 metry nad poziomem morza. Tam jest schronisko, gdzie chciałbym przenocować. Jeśli nie, no to może ruszymy dalej. Nie wiem, ile mi to zajmie czasu. Jeśli będzie dosyć późno. Na spontanie, moi drodzy. Po prostu przygoda. Dzisiaj też ma być taki dzień rozruchowy, więc nie zamierzam się sforsować. Jutro może też tak troszeczkę na spokojnie, a dopiero później troszeczkę więcej kilometrów. Specjalnie tak sobie zaplanowałem całe te przejście, żeby się nie śpieszyć. Nie wiem, ile czasu mi to zajmie. Obstawiam 20 dni. Wiem, że mógłbym zrobić to szybciej, ale kręcąc dla Was ten materiał, niestety podejrzewam, że mi się to nie uda. Też nie zamierzam biec. Nie chcę przebiec tego szlaku w 16-12 dni.
Ile mi zajmie? Tyle mi zajmie. Mam na to czas. Chciałbym się tym cieszyć, eksplorować, chłonąć. Za długo siedziałem w domu. Niech się dzieją cuda. To jest dzisiejsze moje motto. Gdzie mnie nogi zaprowadzą. Podejście pod Równicę. No, momentami jest wymagające. Droga jest kamienista. Początek jest całkiem niezły. Później się robią takie większe kamienie. Trzeba uważać, gdzie się stawia nogi. No i też jest to takie jedno dosyć strome podejście. Bardzo proszę. Ale co? Damy radę. Zastanawiam się właśnie. Muszę podjąć decyzję, ponieważ za moimi plecami znajduje się Gościniec Wielki. Dwór. A, czy nie jesteśmy jeszcze tutaj? Równica. Dobra, no to prosta piłka, idziemy dalej. Tylko gdzie my jesteśmy? Tu mamy chyba jeszcze parę minut do Równicy, do schroniska i tam przenocujemy prawdopodobnie, bo jest godzina w pół do dziewiętnastej. Teoretycznie moglibyśmy jeszcze iść, ale do kolejnego schroniska jest jakieś 3-3,5 godziny drogi na Wielkiej Czantorii, znaczy za Wielką Czantorią, więc po prostu nie ryzykujmy. Myślę, że na dzisiaj wystarczy, a jutro sobie po prostu wystartujemy. I mi pokazuje, że to tutaj jest to schronisko. O 3 nad ranem zaczyna padać, albo może padać i będzie tak padało przez cały dzień. A weekend, moi drodzy?
W weekend w Ustroniu będzie 17 stopni i wystąpią przelotne opady.
Czyli w najbliższych dniach po prostu pogoda nie będzie rozpieszczać. Miały być wschody i zachody słońca kręcone, ale prawdopodobnie nie za bardzo się to uda. To nic, po prostu cieszę się tym, co jest. Myślę, że jestem przygotowany na wiele sytuacji. Jak będzie drobny deszczyk, Nawet może będzie się fajnie szło, aby tylko nie było jakiś ulew, no bo żadna przyjemność z tego wędrowania w ulewy. Ja może wam powiem kilka słów na temat, skąd pomysł na przejście Głównego Szlaku Beskidzkiego. Główny Szlak Beskidzki jest najdłuższym szlakiem w Polsce, ma 500 km. Normalnie miałbym problem, żeby ten szlak przejść, z tego względu, że potrzebuję około 20 dni. Przy moim trybie pracy, no po prostu wyrwanie 20 dni jest dosyć trudne. Udało mi się w tym roku zaplanować ten szlak pod koniec kwietnia. Miałem wrócić z Maroka z 2 tygodnie przerwy i ruszyć na wyprawę, ale niestety z powodu pandemii, koronawirusa, kwarantanny, wszystkie szlaki górskie zostały zamknięte, jak również schroniska, no i w ogóle wy sami wiecie, jak było, więc te moje wyjście się cały czas opóźniało. Następnie na początku maja była piękna pogoda i chciałem ruszyć na szlak, no ale dostałem pracę. No a w tym momencie praca była dosyć dla mnie istotna, bo chciałem mieć z czego się utrzymywać. No i tak zacisnąłem pasa, popracowałem sobie dłużej, odłożyłem trochę pieniędzy, żeby mieć na 2 miesiące czynszy i tak dalej. No i postanowiłem ruszyć w czerwcu. Na początku czerwca cały czas mi się to przeciągało, ponieważ oprócz tego dostałem jeszcze stypendium na zrealizowanie projektu Akademia Pana Ząbka. Okazało się, że ten projekt jest tak pracochłonny, że musiałem przesuwać z dnia na dzień czas wymarszu. No i w końcu stwierdziłem, że koniec, że najwyższa pora jakby ruszyć, ponieważ za chwileczkę będzie połowa czerwca, właściwie już jest połowa czerwca, bo jest 16 czerwca, za chwileczkę będzie lipiec. I jak tak dłużej będę zwlekał, no to nie uda mi się nigdy wyjść. No i spontanicznie, właściwie wczoraj podjąłem decyzję, że ruszam. Pozamykałem wszystkie swoje projekty na tyle, ile mogłem. No i spakowałem plecak. Całe szczęście przygotowywałem się do tego projektu już od jakiegoś czasu, przygotowując sobie sprzęt, o którym opowiem Wam w późniejszych odcinkach. No i ruszyłem w drogę. Właściwie to jest mój kolejny projekt, czyli realizacja vloga, filmu z przejścia Głównego Szlaku Beskidzkiego, który był moim marzeniem właściwie od czasów młodzieńczych. Zawsze marzyłem o tym, żeby przejść całe pasmo górskie od wschodu na zachód, czy z zachodu na wschód. No i dzisiaj realizuję to swoje marzenie. No nic, chyba najwyższa pora wzbić się tam na górę i sprawdzić, czy jest wolne miejsce dla mnie. Chociaż zastanawiam się, czy przypadkiem po drugiej stronie kamery też nie ma schroniska. Zresztą zobaczcie sami.
No i moi drodzy, okazało się, że to jest schronisko, więc idziemy nie na górę do tego ekskluzywnego obiektu, a tutaj na dół do tej klimatycznej chaty. Może jeszcze dzisiaj uda mi się wypuścić drona, z tego względu, że przez najbliższe dni ma padać, więc raczej sobie polatamy. Trzymajcie za to kciuki. Okazało się, że dzisiaj nie można tutaj nocować, więc nic innego mi nie pozostaje, jak lecieć dalej. Ja stwierdziłem, że może nie ryzykuję i zapytam się o miejsce noclegowe w dworze Skibówki. Jeśli mają, no to sobie dzisiaj zakończę moją podróż, a jeśli nie mają, to będę schodził na dół. Zobaczymy. Zaraz się okaże. Piękny widoczek, ale kosztuje 200 zł, więc trzeba lecieć dalej. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie, ale na pewno nie nocleg w tym miejscu. Myślę, że nie mogę sobie pozwolić na tak duży wydatek na samym początku mojej podróży. Tym bardziej, że mam w kieszeni 500 zł, więc chciałbym się zmieścić w tym budżecie, ale też nie będę jakoś strasznie oszczędzał, jeśli będzie taka potrzeba, żeby coś zjeść albo na przykład wziąć jakieś schronienie, bo będzie strasznie jakoś niewygodnie, niekomfortowo, to będę brał. Ale myślę, że póki co lecimy. Zasłużony posiłek po dzisiejszym pierwszym dniu. Pewnie jesteście ciekawi, co jem. Makaron z cieciorki z suszonymi warzywami i do tego kostka bulionowa wegańska, czyli białko, tłuszcz i węglowodany złożone. Powiem Wam, ile dzisiaj przeszedłem. Moja aplikacja mówi, że w ciągu 3 godzin przeszedłem 8,5 km.
Znaczy, bez rewelacji, ale zatrzymywałem się, robiłem zdjęcia, no i jakoś mi się nie śpieszyło, bo wiedziałem, że dzisiaj po prostu chcę dotrzeć do pierwszego schroniska i jutro z niego wyruszyć i tak naprawdę jutro zacząć moją przygodę z Głównym Szlakiem Beskidzkim. Ale, moi drodzy, w schronisku, jak już wam wspomniałem, nie było miejsca, więc zatrzymałem się w agroturystyce. Nazywa się Magdalenka, ale to nie ta Magdalenka, o której myślicie, bo Marysieńka. Coś na M. W sumie niedaleko szczytu. Dostałem taką malutką chatkę z pięknym widokiem na góry. Niestety nie będzie zachodu słońca, ponieważ zachodzi po drugiej stronie góry. I właściwie już chyba się schowało za górą. Ale może będzie piękny wschód. Zresztą sprawdźmy. Mam taką aplikację, która pokazuje mi, gdzie będą wschody i zachody słońca. I o której godzinie. I dzisiaj, w tym miejscu, w którym jestem, zachód słońca jest w tamtym miejscu, a wschód słońca jest <laughs> za wami. Czyli jednym słowem, piękne miejsce, ale bez pięknych poranków i zachodów. No nic. Nie można mieć wszystkiego. Najmocniej przepraszam Was, ale dopiero się rozkręcam z mówieniem do kamery. Mam nadzieję, że kolejne odcinki będą dużo bardziej dynamiczne i muszę Wam powiedzieć, że miałem mnóstwo obaw i stresu związanego z tym wyjazdem, ale jest super. Wiedziałem, że jak tylko ruszę, to wszystkie te obawy miną. No w ogóle się nie stresuję tym, gdzie będę spał i dokąd dojdę. I to jest jakby piękne chyba w tym całym projekcie, że po prostu poddajesz się chwili. Mógłbym sobie zaplanować całe przejście, ustawić sobie noclegi i tak dalej, ale trzymanie się rygorystycznie planu trasy to chyba tego właśnie najmniej potrzebuję. Chcę po prostu płynąć z chwilą. Niech to będzie magiczny czas. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już niedługo.